Dariusz Matecki, poseł Prawa i Sprawiedliwości, opuszcza areszt wydobywczy. Sam tak nazywa miejsce, w którym przebywał. Nazywa to miejsce aresztem wydobywczym i przedstawia szereg argumentów, żeby poprzeć swoją tezę. O tym będziemy rozmawiali dzisiaj przede wszystkim, bo na ten moment ta władza nie ma już w areszcie, w izolacji, w więzieniu żadnego polityka Prawa i Sprawiedliwości. Chyba że się mylę i o czymś nie wiem. Europoseł Tobiasz Bocheński, Prawo i Sprawiedliwość, witam pana.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Alan Wolny, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Trzecia Droga, witam pana serdecznie.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Panowie, ten fragment, który szczególnie utkwił w mojej pamięci i w mojej głowie i poprosiłem, żeby przygotować go kilkadziesiąt minut temu. Matecki wyszedł z aresztu wydobywczego i padły te słowa przed zakładem karnym. Przed aresztem.
Tak naprawdę dwa miesiące przed aresztowaniem zdiagnozowano u mnie dziesiątki zmian nowotworowych w żołądku. I to jest kolejne pytanie do prokuratury. Co trzeba mieć w głowie, co trzeba mieć w sercu, żeby przez dwa miesiące, pomimo takich informacji, w żaden sposób nie dopuścić do jakiejś diagnozy, do operacji, którą miałem mieć, usunięcia tych polipów, wiedząc, od, też, bo przekazywałem od razu te informacje od lekarza, że to się może przerodzić w groźniejszą postać nowotworu. Czyli co? Szantażowali mnie tym, że nie mam dostępu do zupełnie zero kontaktu z rodziną. E, próby jakieś, tak naprawdę cały czas odczuwałem próby wymuszenia zeznań, żeby coś obciążyć, w jakiś sposób obciążyć ministra Ziobro. Kwestia choroby, że jeśli będziemy cię trzymać, ja myślałem, że ja tu będę siedzieć ze dwa lata, bo wiem, wiem kim są dzisiaj ludzie w siłowo przejętej prokuraturze. Wiem, kim jest Adam Bodnar. On już nie ma nic wspólnego z Rzecznikiem Praw Obywatelskich. To jest rzeźnik praw obywatelskich.
Szanowni Państwo, choroba nowotworowa, z którą zmaga się poseł Dariusz Matecki, jak sam mówi, brak odpowiedniej opieki medycznej, brak konsultacji, brak możliwości przeprowadzenia operacji, która miała być przeprowadzona, to była próba złamania posła, żeby obciążył fałszywymi zeznaniami swoich politycznych przełożonych. I był apel posła Mateckiego, między innymi do ministra obrony, wicepremiera Kosiniaka-Kamysza i do marszałka Sejmu Szymona Hołowni, żeby przestali legitymizować tę władzę. Alan Wolny, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Czy tego rodzaju praktyki naprawdę nie są dla was takim czerwonym ostrzegawczym światłem, że należy w końcu przestać wspierać tę władzę w represjach wobec oponentów?
Mówi pan o działaniach posła Prawa i Sprawiedliwości, który wzywa inną partię do działania takiego czy innego, czy mówi pan o tym, że minister sprawiedliwości Adam Bodnar działa zgodnie z literą prawa, bo szczerze powiem, nie wiem, do której części mam się odnieść.
No bardzo proszę, jeżeli pan nie słyszał, panie pośle, nie słyszał pan tego, co mówił Dariusz Matecki.
Na pewno chciałbym, żeby wybrzmiało.
Został zamknięty w areszcie tymczasowym na dwa miesiące. Przez dwa miesiące czekał na to, aż sąd wyższej instancji rozpozna zażalenie jego obrony. W końcu został wypuszczony, bo sąd uznał, że nie ma konieczności izolowania go od społeczeństwa. Jest chory na chorobę nowotworową, przez to próbowano wymusić na nim jakieś zeznania obciążające między innymi pana Ziobrę. Czy wy chcecie w takim układzie politycznym funkcjonować? O to mi chodzi, myślę, że pan doskonale wie, o co mi chodzi.
Znaczy, no to jeżeli w takiej kategorii mówimy, no to zdecydowanie wcześniej niż piętnastego października jasno postawiliśmy sprawę w kwestii tego, że partia, cały ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Trzecia Droga, łącznie z P S L-em, jesteśmy w opozycji do ówczesnej władzy, czyli w opozycji do Prawa i Sprawiedliwości, więc w kontekście politycznym tutaj wszelkie głosy z te, tej strony sceny politycznej nawołujące do, do jakiegoś działania uważam za nietrafne. A, ale chcę wrócić do mojej wypowiedzi. Ja autentycznie, jeżeli, bo jestem zaskoczony tymi doniesieniami o chorobie nowotworowej, jeżeli faktycznie pan poseł jest chory, to autentycznie, szczerze współczuję, życzę zdrowia, życzę szybkiego powrotu do zdrowia. Chcę, żeby, żeby to wybrzmiało, bo, bo zdecydowanie takie, takie sytuacje mogą człowieka złamać, mogą człowieka mogą sprawić, że człowiek działa nieracjonalnie, więc tutaj powtórzę teraz jeszcze, życzę, życzę zdrowia. Natomiast wszelka ta otoczka poza aspektem chorobowym to jest ni mniej, ni więcej jak polityczna zabawa, w której jedna strona mówi, że jest, jest opresyjnie traktowana przez obecny rząd, a druga strona mówi, że rozlicza. I, i chyba tak to będzie wyglądało, dopóki osiemnastego maja nie wybierzemy kogoś z innego obozu niż tego, który rządzi od ponad dwudziestu lat w Polsce.
Znaczy, ja rozumiem, że pan przyznaje, że mamy bezprawie i tylko prezydent z innego obozu zagwarantuje, że to bezprawie zniknie. Wie pan, jeżeli pan...
Wręcz przeciwnie, ja uważam, bardzo krótko odpowiem.
Ale to, to chwila, moment, bo pan powiedział, że wy się umawialiście na to, że będziecie w, oponentami w opozycji do tych, którzy rządzili, czyli do PiSu.
Naprawdę krótko. Ja uważam, że decyzja dzisiejsza sądu jest...
Ale to, że się tak umówiliście, nie oznacza, że dzisiaj macie legitymizować bezprawie, bo rozumiem, że chcieliście być w opozycji do PiSu jako rządzący, ale posługiwać się literą prawa.
Ja uważam, że dzisiejsza decyzja sądu jest bardzo dobra. Udowadnia,
Bardzo proszę, żeby europoseł Bocheński się odniósł do tego, co pan Alan Wolny przed chwilą powiedział.
Nie no, nie sposób się z tym zgodzić, dlatego że jeżeli ktoś się nazwał trzecią drogą, no to powinien iść tą trzecią drogą, a mamy w tym momencie tylko dwie. Jest Prawo i Sprawiedliwość, które jest w opozycji, jest, podlega różnego rodzaju naciskom i prześladowaniom ze strony Donalda Tuska, bo Donald Tusk to obiecał politycznie i prawo nie ma żadnego znaczenia, i są ci, którzy pomagają Donaldowi Tuskowi. Nie ma żadnej trzeciej drogi, jest tak zwana trzecia noga, bo bez pana Hołowni i bez posłów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt ten rząd by nie istniał i tylko na potrzeby kampanii wyborczej, tylko na potrzeby P R-owych celów Szymona Hołowni. Teraz wszyscy opowiadają w Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, że potrzebne są nowe rozwiązania, potrzebna jest inna droga, nowa polityka, wybranie kogoś spoza dwóch głównych obozów politycznych. Szanowny panie, wy jesteście tym drugim obozem politycznym. To wy głosujecie wotum zaufania dla pana Bodnara, dla tych wszystkich ministrów. To właśnie dzięki wam oni mogą psuć państwo. To przecież wy jesteście tymi, którzy doprowadziliście do sytuacji, w których nie uznaje się wyroków polskich sądów, Trybunału Konstytucyjnego, w których prokurator krajowy jest nielegalnie powołany. Jedyne, co wyszło rządowi Donalda Tuska, którego wy jesteście immanentną częścią składową, jest Dariusz Matecki dzisiaj z aresztu śledczego.
Panie pośle, no bo jak, jak możemy dawać wiarę temu, że marszałek Hołownia w fotelu prezydenta będzie tamą dla nielegalnych działań ministra Bodnara, kiedy dzisiaj marszałek Hołownia, będąc drugą osobą w państwie, zaraz po prezydencie i ważnym elementem tej koalicji, nie ma żadnych, żadnych kompletnie żadnych bodźców do tego, żeby zatrzymać to, co się dzieje w tym kraju. Wie pan, ile razy pan Matecki przez te dwa miesiące, jak został zamknięty, był przesłuchany? Panie Alanie, czy pan wie, ile razy został przesłuchany? Jest groźnym przestępcą, którego Bodnar postanowił odizolować od społeczeństwa. Przepraszam, nie słyszymy pana Alana. Panie Alanie, mikrofon, nie słyszymy pana.
Oj, oj, ba- bardzo przepraszam. Ja naprawdę uważam, że w całej tej sprawie bardzo dobrze się stało, że sąd postanowił w odróżnieniu do, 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 do strony, jaką prezentuje prokuratura, wypuścić pana posła, bo to oznacza, że sądy w Polsce działają w lepszym lub lekko gorszym, w gorszy sposób, natomiast działają, więc tutaj chyba to jest coś pozytywnego i możemy powiedzieć, że niezależnie od tego, kto rządzi, czy znienawidzony przez PiS Donald Tusk, czy znienawidzony przez Donalda Tuska Jarosław Kaczyński, sądy działają, więc tutaj niezależnie od tego, jaką barwę polityczną ma ten, ten poseł, który, przypomnijmy, sześć zarzutów grozi mu dziesięć lat więzienia, że sądy działają. To, to chyba pozytywna informacja.
No i widzi pan, taki groźny przestępca grozi mu dziesięć lat więzienia i sąd wyższej instancji uznaje, że może wyjść na wolność. Adam Bodnar mówił, że musi być izolowany od społeczeństwa. Powtarzam to pytanie. Skoro jest tak groźny i należało go odciąć od innych podejrzanych, żeby nie mataczył, żeby nie konsultował zeznań, to ile razy przez dwa miesiące został ten groźny przestępca Matecki przesłuchany w areszcie wydobywczym w prokuraturze? Ile razy?
Powiedziałem na samym początku, nie mam, nie, nie wiem, nie mam tej informacji.
Nie wie pan. Proszę pana, ani razu.
Z.
Zero. Lepsza była pani Wójcik, bo siedziała też dwa czy trzy miesiące, raz ją przesłuchano i to nie prokurator, tylko funkcjonariusz A B W czy C B A, a pana Mateckiego nie przesłuchano ani jednego razu. Miał po prostu siedzieć do wyborów prezydenckich, żeby liczba Mateckich się zgadzała w aresztach wydobywczych. Dlatego pytam jeszcze raz, czy państwo naprawdę chcecie to legitymizować?
Nie jestem fanem aresztu. Chcemy legitym, legitymizować to, na co się z wyborcami umawialiśmy, więc tutaj proszę w szacunku do tego, co, co ustaliliśmy bodaj w kwietniu dwa tysiące trzeciego roku, że idziemy jako trzecia droga z P S L-em w koalicji, że idziemy po to, żeby odsunąć PiS od władzy, że idziemy po to, żeby dać szansę na rozliczenie. Proszę dać nam robić tą robotę. I wydaje mi się, że stojąc w umiarkowanym, ale mimo wszystko stojąc w tym szeregu, gdzie obecnie koalicja rządząca się znajduje, no to realizujemy tą obietnicę wyborczą.
Nie, przepraszam. Y Tego naprawdę mi jest trudno słuchać, panie redaktorze, dlatego że wszystko to, co oglądamy, od kiedy rząd Donalda Tuska powstał, to jest jedna wielka szopka. Nie ma żadnych rozliczeń. Komisja do spraw wiz znalazła pięćdziesiąt nielegalnych wiz. Miało być miliony tych wiz nielegalnie wydanych, miało być nielegalne, miliony imigrantów nielegalnych. Nie ma ich. Komisja do spraw Pegasusa, kwiat intelektualny koalicji rządzącej tam wysłany, który nie umie przesłuchiwać nawet świadków, który nie umie, sąd ostatnio podważył żądanie skierowania ministra Ziobry do aresztu przez tę komisję. Kolejna kompromitacja. Prokuratura, która jest upolityczniona. Przesłuchania, w których świadek umiera kilka dni po przesłuchaniu przez najbardziej polityczną prokurator w tym kraju, która chodzi do telewizji i opowiada, że nie trzeba ściśle stosować prawa. Przecież to wszystko się dzieje na naszych oczach. Pan mówi o jakichś rozliczeniach. Przecież to jest tylko i wyłącznie żądza zemsty politycznej Donalda Tuska i prześladowania opozycji, ponieważ w sytuacji, w której nie zarzucacie posłom opozycji legalnie wybranym, demokratycznie, przez obywateli, żadnych poważnych yy, naprawdę przestępstw. Pan Matecki jest oskarżany o to, że waszym zdaniem nie chodził do pracy, kiedy on przedstawia dowody, że do tej pracy chodził. To znaczy, że i za to jest wsadzany do aresztu w demokratycznym państwie prawa, poseł opozycji wybrany tysiącami głosów i pan chce powiedzieć, że to jest normalne państwo? Sprawa pana Wąsika i pana Kamińskiego, osadzenie ich w areszcie, głodówka, Przymusowe dokarmianie. A teraz weźmy, odwróćmy sprawy. Kiedy na przykład europoseł Ozdoba dostaje groźby karalne na Iksie, że życzenia śmierci, prokuratura w ogóle się tym nie zajmuje przez dwa tygodnie, ani policja, ani kiwnięciem palcem. Ale za to, jak ktoś dostaje, kto jest bliski waszemu sercu tego rodzaju groźby, jak na przykład pan Owsiak, to następnego dnia albo po kilku godzinach komendant główny, minister Siemoniak, wszyscy się rzucają, żeby ścigać emerytkę. To jest państwo prawa? To jest równość wobec prawa pana zdaniem? Nie, proszę pana. To jest po prostu celowe, systematyczne niszczenie opozycji z chęci utrzymania tylko i wyłącznie własnej władzy.
Ale pan Alan w zasadzie powiedział, że realizowane jest to, na co się koalicjanci umówili w dwudziestym trzecim roku. Pan mówi o kwietniu, pan skonkretyzował tę datę na osi czasu. Czy państwo się na to właśnie umawiali, że zarysujecie obywatelom jakiś szkic programu, bo tam była kwota wolna sześćdziesiąt tysięcy, tam były obniżane podatki, yy, duże projekty infrastrukturalne, które państwo okroili maksymalnie i wydłużyli budowę elektrowni atomowej. Kwoty wolnej możemy zapomnieć. Yy, rozumiem, to było dla PiSu, a jedynym prawdziwym takim elementem, który was wtedy cementował, to było rozliczanie PiSu i to rzeczywiście realizujecie. Ale też powiem panu, że nie do końca efektywnie, bo we wstępie powiedziałem, że dzisiaj żaden polityk Prawa i Sprawiedliwości nie pozostaje w zamknięciu. To znaczy ta groźna pisowska mafia i tak wychodzi na wolność po kilku tygodniach lub miesiącach, bo żaden sąd nie chce na dłuższą metę chodzić na krótkiej politycznej smyczy tej władzy. Ja tak to widzę, chyba że jest inaczej, proszę mnie poprawić.
Znaczy, ja to widzę w następujący sposób. W odróżnieniu do, do, do pana posła, ja absolutnie nie mam zamiaru e, e, pluć jadem, mówię wprost. E, umawialiśmy się na to, że będziemy weryfikować i rozliczać. To nie znaczy wsadzać do więzienia. Umawialiśmy się na to, że sprawdzimy, czy Fundusz Sprawiedliwości był dobrze wydawany. Umawialiśmy się na to, że sprawdzimy, czy te wszystkie informacje medialne w sprawie R A R S mają znamiona przestępstwa, czy nie. Na to się umawialiśmy. Nie na od razu weryfikowanie, że ta osoba czy inna pójdzie do więzienia na tyle, czy, czy na, na tyle lat, czy jakiś inny wyrok. Umawialiśmy się na weryfikację. Są dwie różne sprawy. Ja naprawdę stoję z dystansem do tego, czy jakiś poseł siedzi w więzieniu w sposób um, transparentny, właściwy, taki, taki rozsądny i akceptuję też to, że sąd mówi, że nie, nie ma potrzeby prewencji w postaci aresztu, poseł może odpowiadać z wolnej stopy. Ja to w stu procentach akceptuję. Natomiast co wspomniał pan redaktor o tym, O obietnicach wyborczych, to ja zdecydowanie nie jestem chętny do dyskusji na temat stu obietnic Platformy Obywatelskiej, bo to nie są moje obietnice, to nie są obietnice trzeciej drogi. A jeżeli pan jest ciekawy odnośnie realizacji obietnic wyborczych trzeciej drogi, zapraszam na stronę na przykład Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, gdzie jasno jest napisane, co zostało zrealizowane, a co jeszcze czeka. My, my mądrze obiecaliśmy to na cztery lata, nie na sto dni.
No dobrze, tylko jakbyśmy spojrzeli na to, co działo się przez tych prawie osiem tygodni, kiedy Matecki przebywał w izolacji, to ma pan tak. Blokowany dostęp do listów od matki, bo te listy, jak słyszeliśmy, były chowane w szufladzie w prokuraturze, tak żeby syn nie mógł przeczytać, co matka ma mu do powiedzenia yy, słowem pisanym. Brak dostępu do profesjonalnego lekarza, brak możliwości przeprowadzenia operacji, mimo że i sąd, i prokuratura znała dokumentację medyczną i chorobę nowotworową posła Mateckiego. Zarzuty, które poseł odpiera, mówi, że one w ogóle nie mają pokrycia w rzeczywistości. Dwa miesiące czekał na to, aż sąd wyższej instancji rozpozna zażalenie jego obrońcy. Czy pan uważa, że to są normalne standardy? Że tak to powinno wyglądać w demokratycznym państwie prawa? Jak to dzisiaj funkcjonuje?
Pan redaktor Pan redaktor doskonale wie, że ja nie jestem fanem takich metod, że ja nie jestem fanem tego, żeby stosować areszt wydobywczy. Pan doskonale wie, że ja cenię sobie dobro danego człowieka jako, jako istoty ludzkiej. I dla mnie, powtórzę to raz jeszcze, bo powiedziałem to na, na antenie, informacje o chorobie nowotworowej pana posła są dla mnie szokujące. Nie, nie miałem takich informacji wcześniej i uważam, że, że to jest po prostu smutna historia. Natomiast nie łączę tego, ja wielokrotnie to też powtarzałem, ja nie łączę tego, że dana osoba, która jest podejrzana o sześć zarzutów, za które grozi dziesięć lat więzienia, dalekie od tego, żeby ją piętnować.
To, bo chcę przekazać głos jeszcze panu europosłowi, ale to ja pana zapytam tak, czy pan uważa, że tego rodzaju historie, jak pani urzędniczka Wójcik, jak wcześniej dwie inne urzędniczki, jak ksiądz Olszewski, jak teraz Romanowski, którego Interpol nie chce ścigać, bo uznaje, że to jest sprawa polityczna, jak w końcu Matecki, którego sąd wypuszcza na wolność, czy na dłuższą metę tego rodzaju historie polityczne państwa koalicji rządzącej nie szkodzą? No bo z punktu widzenia Platformy, przynajmniej i Bodnara, lepiej byłoby, gdyby ci politycy PiSu siedzieli w izolacji, a ich wyborcy mieli przeświadczenie, że to groźni bandyci. A kiedy ich wyborcy i wasi wyborcy widzą, że oni wychodzą na wolność, to trochę psuje całą narrację.
Zgadza się, ja lubię skuteczne działanie. Ja jestem fanem tego, żeby robić z efektem. Zgadza się, że to szkodzi.
no, ministrowi Bodnarowi, mówiąc krótko, ponieważ tej skuteczności brakuje. Natomiast i powtórzę teraz jeszcze, jeżeli zarzuty są zasadne, to powinno się procedować dane zagadnienie, bo tych zagadnień jest bardzo dużo. Natomiast jeżeli są niezagadne, nie, nie, niezasadne, to, to zdaje się, że pan minister Bodnar jest na tyle kompetentny, na tyle uczciwym człowiekiem, że wyjdzie, powie, w tej sprawie zasadności dalszego działania nie ma.
Pan europoseł Bocheński się śmieje. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale się śmieje.
Ale wielokrotnie pan Bodnar
Nie, oczywiście, oczywiście.
Nie wierzy pan w to, w te, w te...
czynił publicznie. Ja, ja myślę, że tak będzie.
Oczywiście. Pan Bodnar oczywiście sam się zweryfikuje, przy, wstanie i powie, że popełnił błędy. Nie no, bądźmy, bądźmy poważni. Minister Bodnar jest tym ministrem, który odpowiada za sprowadzenie polskiej prokuratury do poziomu mułu. Jeszcze tak źle po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie było. Mamy nielegalnego prokuratora krajowego. Mamy śledztwa polityczne przeciwko posłom, jeden, drugi, trzeci, czwarty, opozycji. I dziwnym trafem zawsze się dzieje tak, że nowe zarzuty pojawiają się w momencie, kiedy rząd Donalda Tuska ma jakiś problem P R-owy. Zaraz później się okazuje, że zaprzyjaźniona telewizja puszcza materiał, jakiś najlepiej dokumentalny, a potem wychodzi prokurator i składa akty oskarżenia. Przypomnę, że prokurator krajowy na przykład mówiąc o sprawie Daniela Obajtka mówił na konferencji prasowej, zacytuję, będziecie państwo zadowoleni. Co to jest za prokuratura? Panie redaktorze, szanowni państwo, co to jest za prokurator generalny, który nie stosuje przepisów prawa, który e, widzi, że łamie przepisy i mówi, o, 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 ale Donald Tusk mi kazał i wykonuje tego rodzaju działania. To jest po prostu niebywałe. I wy w trzeciej drodze za to również odpowiadacie, bo pozwalacie takiemu człowiekowi być ministrem sprawiedliwości. I nie oszukujcie ludzi, że jesteście jakąś trzecią drogą, że jesteście gdzieś z boku ustawieni, że nie macie na to wpływu. Wy tworzycie ten rząd. Pani Hennig-Kloska ma za sobą ciężkie dni w Sejmie, kiedy usłyszała od przedsiębiorców prawdziwe słowa. Wy jesteście fundamentem tego rządu. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt buduje ten rząd, głosuje za panem Bodnarem, głosuje za wszystkimi rozwiązaniami, więc jesteście współodpowiedzialni za to, co się dzieje w Polsce, za erozję systemu państwa prawa, za to, że prokuratura została sprowadzona do pistoletu politycznego, skierowanego tylko i wyłącznie przeciwko opozycji, bo kiedy są śledztwa przeciwko politykom związanym z waszym obozem szeroko pojętym, na przykład Koalicji Obywatelskiej, to śledztwa są umarzane. Nagle się okazuje, że pan Giertych już nie ma takiego statusu, jak miał wcześniej w swoim śledztwie. Dziwne rzeczy, prawda? Niesamowite. Sami cnotliwi ludzie są w tej Koalicji Obywatelskiej, że prokurator Bodnar się postanowił tym nie zajmować.
Tobiasz Bocheński i Alan Wolny. Panowie, dziękuję dzisiaj za wymianę zdań na ten temat, który będzie tematem numer jeden tego wieczoru na pewno na naszej antenie. Ja się zastanawiam, jeżeli dzisiaj władza ściga PiS za to, że z Funduszu Sprawiedliwości wspierał organizacje prawicowe, konserwatywne czy katolickie, to czy kiedy PiS dojdzie do władzy, będzie odbierał pieniądze na przykład fundacjom, stowarzyszeniom L G B T, które wspierały również dewiacje seksualne, którym Rafał Trzaskowski dał czterdzieści milionów złotych z budżetu Warszawy. No powinniście w ramach odwetu robić to samo. Jeszcze raz Tobiasz Bocheński, Alan Wolny, Miłosz Kłeczek. Dobrego wieczoru, dziękuję za dzisiaj.
Dziękuję.